Halo, halo, siemano, siemano, Szuki z tej strony. Jak widzicie, mam wyrośniętego karna na drugim serwerku i jak widzieliście wcześniej ten odcinek z tym krokodylem, to zauważyłem, że tam jest jakość strasznie spieprzona i mam nadzieję, że tutaj już będzie wszystko w porządku. A wziąłem akurat karno po to, żebyście zobaczyli, jak, jak to wygląda właśnie ze strony tej, tego mięsożercy. Później jeszcze zrobię raptora, a najlepiej to w ogóle wszystkich bym zrobił po kolei i by wam pokazał, jak to z każdej strony wygląda. A jestem taki obśrupany, no bo walczyłem z dwoma krokodylami wcześniej, ale to już inna historia. Także zobaczycie, jak tutaj będzie, jak na razie się wleczę do końca i zaraz do was wrócę, jak coś się będzie działo, chyba że zginę, nie wiem. <laughs> A, i jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna ważna rzecz. Yy, nowy subskrybent Q Q Q czy Q Q Q, jakkolwiek tam masz, to dzięki za suba i myślę, że, że ci się spodoba i kilku innym osobom mam nadzieję, że też. <laughs> Także do zobaczenia za chwilę, jak wyzdrowieję. Kurwa, no w ogóle H P mi nie leci do góry. Mamy chyba walkę. Dobra, zaatakuję pierwszy. Dobra, mamy jednego raptorka. Drugi będzie spierdzielał, ale spróbuję też go dogonić. Zobaczymy, czy mi się go uda w ogóle złapać gdzieś. Chyba mi gdzieś uciekł. Dobra, zostawmy go na razie. Nie wiem, czy on mnie walnął raz, czy nie. Ale mamy przynajmniej tego jednego. No to jest taki malutki pierdek, kurde, szkoda. No ale dobra, no zawsze coś, nie? Akurat przyszli sobie... Przyszli sobie pojeść. Tam widzę, chodzi ten raptor. Hmm, od której ja strony w ogóle jestem? Nawet sam nie wiem. Jednego raptora dałbym radę rozwalić na luzie, bo walczyłem już kilkanaście razy z raptorami. Tylko że właśnie boję się, że on może zawołać kumpli i to może być problem. Chyba tutaj nie ma... A nie, tutaj jest chyba przejście, tak mi się wydaje. Nie wiem, mam wrażenie, jakby to H P w ogóle mi się nie regenerowało. Nie ma chyba co, pójdę dalej. Może jak mi ktoś dziabnie, to mi się zacznie regenerować, nie mam pojęcia.
Może coś jest po prostu zbagowane. Ta gierka też nie jest jakoś zbytnio, wiecie, dopracowana, bo oni wciąż pracują nad tą gierką, szczególnie nad Ebrimą. I to będą, to się naprawdę będzie dużo dziać później. Coś leży? Czy to jest kwiatek jakiś? To jest chyba kwiatek. Kurczę, ja z tej strony przychodziłem, czy stąd? To już sam nie wiem. No, pójdziemy kawałek, bo tutaj goniłem te krokodyle wcześniej, ale to już było jakieś... O kurwa. No proszę. Chyba mnie nie przepuszczą koledzy. Chociaż może i przepuszczą. Zwrot szybki. Dobra, nie złapią. Nie będę się z nimi fajtował, bo nie mam grupy, a samemu na dwóch takich w miarę dorosłych nie miałbym szans, tak mi się wydaje. Czy ja idę w dobrym kierunku? Kurna, już sam nie wiem. Chyba ja idę w złym kierunku tak w ogóle. Tak, teraz idę w dobrą stronę na pewno. O, i widać te krokodyle, które tam sobie idą. Nie chcę ich atakować, naprawdę. Jakbym miał jakąś grupę, przynajmniej z te dwa karnotaury, takie jeszcze dorosłe, wtedy bym mógł zaatakować, ale... Tak to ja nic im nie zrobię, mogę jednego najwyżej zabić. No ale wiem, żebym zginął. Chciałbym też trochę pożyć, żeby wam coś nagrać z tego też, nie? Z życia z takiego karnotaura. Nie wiem, co on robi. O kurwa, się wystraszyłem go. <laughs> No chłopie, co ty robisz? No jest, tak sobie dziabłem go na szybkości. Nie chciałem go zabijać też, nie? Ale oni pierwsi mnie zaatakowali, nawet nie miałem zamiaru, żeby ich atakować.
Może rykniemy do niego, żeby wiedział. Rykniemy do niego, może będzie kumpel, nie? Nie chciałbym, żeby ten, ten odcinek był po prostu krótki. Żeby coś się w nim działo jednak, nie? Bo jeżeli ja sobie tu pochodzę i coś tam polatam i nic nie zabiję, to to trochę wstyd będzie. Mimo tego, że wcześniej, e, gdy nie nagrywałem, to miałem bitwę, a to był właśnie mój minus, że nie nagrywałem. Biegnę. Może kogoś, kurde, spotykamy. Aha. Karnotaury? Czy Uta? Nie wiem, czy to są raptory, kurna. Są chyba raptory. Nie, to są karnotaury. Dobra, dobra, pomożemy im. No ja ich odwrócę właśnie. Ja się wpierdzieli. Dobra, jeszcze raz mnie atakuj. No ja go bejtuję cały czas, możecie atakować. Dostał. Dobra, dostał. On ma już nie może mieć dużo H P też, nie? Dostał. Będziemy go mieli, będziemy go mieli, na pewno. Nie pozwólcie mu się obrócić. <gasps> O kurwa. Niedobrze.
Czemu oni go nie zabijają? No właśnie. No to jest jeszcze jeden. No nie no, z jeden na jeden to się gościu nie bi. Yy, boję się, że tamto ten, krokodyle będą zaraz do mnie iść. No to jest głupota, bo się gościu wywali ze staminy. No sobie cię obejdę i ty pójdziesz dalej. Nie ma czego gonić, nie będę mu gierki psuł. Yy, space in group. No widzicie, takie zabijanie w grupie krokodyli, będąc karno, jest bardzo łatwe. No, fajnie. To nieźli kumple. To nieźli kumple. Chyba szybko się mój odcinek zakończy.
Myślicie, że dalej mnie gonią? Boże, co za ludzie! Ja im pomogłem, byłem taki dobry. Zjedliśmy nasz <laughs> razem nawet jedzenie, a oni mnie kurna tak potraktowali, nie? Masakra. Jeszcze mam zero H P. Co za ludzie. Co za ludzie. Dylan. Zapamiętam sobie twoje imię, kolego. No i teraz pewnie raptory mnie zaatakują, to już w ogóle będzie super. Krwawienie ustało. H P powoli wzrasta. Odszedłbym stąd przynajmniej na trochę. Chcę jak najdalej się oddać po prostu od tych ludzi. Bo to są jacyś, nie wiem... Nie rozumiem po prostu tego, jak można zabijać tą samą rasę, ten sam gatunek. Dla mnie to jest totalnie bez sensu. Mają strasznie dużo jedzenia. Nie wiem, ubiliśmy jednego krokodyla, w tym dwa umarły od nich te, te karnotaury. Mają strasznie dużo jedzenia. Prosili mnie o pomoc i jeszcze kurwa mnie chcą zajebać, nie? Stanę sobie w tym miejscu, żebym wszystko widział. Jakby ktoś chciał mnie zaatakować. Najgorzej, że się zablokowałem w tym drzewie, co, co widzieliście. Bo gdyby nie to drzewo, to bym im uciekł, a już myślałem, że będzie po mnie, naprawdę, bo wystarczyło jeden czy dwa hity we mnie i już bym padł. Oj, nie jest dobrze. To są chyba oni, tak mi się wydaje. Hmm.
Czy to są oni? Kurna, nie wiem. Boję się podchodzić. O, z tamtej strony utaksy są. Raptorki. Już wolę szczerze trafić na te raptory niż na... niż na te kurna karnotaury. Bo Carnotaur to będzie ze sobą biegł i biegł, a szczególnie, że mamy takie same statystyki, wiecie o co chodzi. Ich jest, nie wiem, z sześciu? Może teraz trochę mniej. Myślę, że będę kierował się w stronę wodospadu. Mimo tego, że tam jest też jakoś niebezpiecznie. To jak najdalej od tych ludzi po prostu. Jak tam z moim H P? O, tak kurde, z sześćdziesiąt siedem procent. Nie jest za dobrze, nie za źle. Na pewno lepiej niż wcześniej. Poczekam jeszcze trochę. Wydaje mi się, że oni wciąż krążą. Ta, właśnie tak myślałem. Ciągle na tych szalosach tam siedzą karnotaury. <laughs> Dobra, wydaje mi się, że muszę ruszać gdzieś, gdziekolwiek. Idę w tamtą stronę. Najgorsze chyba miałem przed sobą, tak mi się wydaje. Nie wiem, co by było chyba gorsze, spotkanie dwudziestu raptorów chyba. Mimo tego, że mam mało H P, to jednak spróbuję to zrobić. Jesteśmy blisko wodospadu i boję się, że to będzie mój koniec, <laughs> bo to jest jedyna forma, w której mógłbym teraz tak naprawdę pić. Najrozsądniejsza i najmniej ryzykowna. Bo jeżeli tam są raptorki, to mam przesrane. Ale jeżeli... Jeśli bym się wrócił, jeśli bym zauważył raptory, że tam są i bym się wrócił i spróbował w to miejsce, to to może mnie zjeść krokodyl niestety. I to może być mój koniec. Ojejaj. Obawiam się, że może być ciężko zdobyć teraz cokolwiek. O jedzeniu to nawet nie mówię.
Samemu to mogę jakieś jaszczurki upolowywać. Jakieś mniejsze krokodylki. Ale powiem wam, że yy, bycie karnotaurem jest super sprawą, bo jednak jesteście mocni, nikt, nic was nie schłada tak naprawdę na hita. Jedynie krokodyl, jeśli was wciągnie do wody. Zobaczmy tak z daleka, czy to są jakieś raptorki na skale? Mm, chyba słyszałem jednego, ale nie jestem pewny. Słyszę du- dużo krokodyli, ale to jest normalne. A może to są stegozaury? O, widzę jednego raptora. Chyba to jest raptor. Podejdę kawałek bliżej. Chyba że ich jakoś odpędzę, kurczę. Czy to jest raptor? Kurde, nie wiem sam. Coś tu chodzi obok mnie. Gdzie są ci wszyscy ludzie, którzy grają karnotaurami? Przynajmniej jeden, jeden normalny karnotaur. I już by było inaczej. Dobra, wiecie co? Wpierdalam się tam. Jednego karnotaura mamy. Pi, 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 pi. Boję się, że to mi wyskoczy krokodyl i będzie po mnie. Czy oni mnie też zajebią? Czy nie? Eee, ci ludzie jacyś są...
Dobra, mamy to. <laughs> Dobra, mamy jakąś swoją grupkę, więc to jest dobrze. Zobaczymy, jak to się potoczy. No jak na razie cisza i spokój, nie? No to fajnie. Aha. Aha. Czyli tak wam powiem w skrócie. Karnotaury to kurwy. <laughs> Tyle wam kurwa powiem. No ja pierdolę. No tam się teraz młyn dzieje, bo oni mnie zaatakowali, a ten chłop, wiecie. No dobra, no to chyba tyle. Czas się wziąć do montażu. I następnym razem widzimy Raptora raczej, nie? Chyba że jeszcze krokodylem pogram chwilę, coś tam zobaczę. Krokodylem będę grał, dopóki nie padnę też. No ale no co, kurde, Bailey, no. Lipa. Lipa straszna. Dobra, to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku zobaczymy Raptorka, przynajmniej spróbuję go zrobić. No i cóż, do następnego. Na razie.